Witam wszystkich, nazywam się Łukasz Miąskowski, dla wielu pewnie bardziej znany jako Mięso. <laughs> No bo taka prawda. I się zaciąłem. Bo ja nie lubię gadać o tych obiecankach, bo to tak mówię, męcząca sprawa. Mogę obiecać jedno, ciężką pracę i zaangażowanie. Na startowanie w wyborach i
A więc kim jesteś, po co tu jesteś i skąd się wzięła ochota na kandydowanie w wyborach, powiedz mi.
kim jestem? No jak widzisz, jestem dużym, fajnym, dobrze zbudowanym, łysym panem. <laughs> Jeżeli chodzi o wybory, to nie wiem, od wielu, wielu lat jeszcze w szkole średniej zawsze mnie interesowała polityka i ta polityka, powiedzmy, centralna i to, co się dzieje tutaj. Dużo czytam, oglądam i to nie jest mój debiut, tak, bo mój debiut był 4 lata temu i powiedziałem, że chcę w tym roku spróbować jeszcze raz i mam nadzieję, w wyborach dużo chodzę. Chodzę, rozmawiam z ludźmi i było to 4 lata temu i teraz. Często to są ludzie, których kompletnie nie znam. Pukam do domu, pytam, czy mają ochotę porozmawiać. I szczerze powiem, że im nie zawsze zależy na tym, żeby ktoś im wybudował najlepszej jakości chodnik z polbruku. To są często tak śmieszne, banalne rzeczy typu brak płytki w chodniku, nie wiem, wymiana piasku w piaskownicy, czy ułożenie kilku szczebelek, których brakuje, pomalowanie trzepaka. To są często rzeczy, które nie wymagają jak gdyby, nie wiem, potężnych pieniędzy, ogłoszenia przetargu. To są zwykłe rzeczy, które można zrobić na zasadzie jednego pisma, pod którym podpisze się kilkanaście osób, że chcemy dorzucić kilka płytek, tak? I idzie to wszystko załatwić. Tylko wielu naszych radnych, tak jak obserwuję przez te kilka lat, jak żyję, oni czują się potrzebni w momencie, kiedy są wybory. Po wyborach to już brakuje tego kontaktu między radnym a tym wyborcą. Radny powinien jak gdyby nie bać się mówić, nie bać się myśleć, wychodzić z tym, co go gryzie, co chcą ludzie i bronić pewnych wartości swoich, bo to jest najważniejsze, tak. Do polityki taki przywarł taki stereotyp, że powiedzmy od kilkunastu lat ci politycy są tacy sami, na zdjęciach czy na plakatach wyglądają identycznie, zajmują tak te same krzesła bądź krzesła kawałek dalej, bo zmieniają ugrupowanie. I myślę, że to nawet widać tutaj na W tej naszej polityce lokalnej, że szereg osób po prostu się przewija od tych kilkunastu lat i uważam, że są wśród nich, wiadomo, politycy, którzy wciąż są ambitni i są w stanie coś zrobić, ale znaczna część jest polityków wypalonych, a ja daję możliwość ludziom, nie ci sami panowie, jeżeli chcecie coś zmieniać, to zmieniajmy. Nie ma sprawy. Jest nas kilku fajnych młodych ludzi, dlaczego nie zaufać tym ludziom? Wielu z tych ludzi ma potężne doświadczenie, może nie tyle samorządowe, ale doświadczenie z życia związane, tak? Doświadczenie związane z pracą. To są ludzie inteligentni po fajnych szkołach. Grono z tych ludzi to są ludzie, którzy gdzieś już się odnaleźli za granicą, wrócili i coś tu próbują też zrobić.
Jesteś jednym z architektów takiego dość dużego sukcesu. Mówimy tutaj o projekcie wartym 20 bodajże 7 milionów złotych, czyli o rozbudowie składowiska w Sierznie.
Że mi gdzieś tam poprzez ten projekt udało się stworzyć fajną grupę ludzi, z którą realizujemy ten projekt. Wychodzi nam to jak na razie bardzo dobrze i grupa jest zgrana. Mi się udało tą grupę, bo sam ją tworzyłem od podstaw. I to jedynie jestem w stanie, jeżeli chodzi o pracę, przenieść tak do polityki, czyli do tego, że polityka to też jest przecież praca w grupie, tak? Czy to komisja, czy posiedzenia, bo nie, politykiem nie można być indywidualnie, tak? Pierwsza rzecz, czyli mówię, bez względu na to, czy uda mi się, czy nie uda, to jest walka o to, żeby ten rynek został w końcu rozbudowany tak, jak żeśmy od wielu, wielu lat zakładali. I myślę, że dzisiaj to widać najlepiej gołym okiem, czyli powiedzmy do naszego rynku wszystkie ulice, tak, rynek dookoła został już praktycznie zagospodarowany. Wszystkie ulice zostały zrobione, parkingi są zrobione, podwórki leżą, wszystko ładnie wygląda, odmalowane, piękne lampy, a w środku leży coś takiego, co nie wiadomo, czy to w sumie było kilkadziesiąt osób, była w stanie zablokować coś takiego, a my tutaj, mieszkańcy Bytowa, gdzie jest to grupa kilkunastu tysięcy ludzi, patrzymy sobie obok tego i jak gdyby nie jesteśmy w stanie zareagować, nie możemy się zjednoczyć, skupić, pokazać, że my też mamy jakąś grupę ludzi, którzy chcą, żeby ten rynek został rozbudowany, więc nie buduje się wielu rzeczy typowo i w 100% z budżetu gminy. W większości dzisiaj opieramy się już na tych środkach zewnętrznych, czyli jest 5 lat, kiedy te pieniądze są. Czyli najpierw przygotowujemy, później są konkursy, dostajemy kasę i musimy je wykorzystać. I my już powoli przechodzimy do tego etapu, że musimy korzystać i się rozliczyć. Ale wiem, że będą jeszcze konkursy i dzisiaj obiecywanie czegoś, na co nie będzie konkursu, to też jest... A nie wiemy do końca na co będzie, bo te pieniążki się przesuwają. Więc zostawmy sobie pewien margines tego, że jeżeli będą, to my, jako Politycy musimy zrobić wszystko, żeby te pieniądze dotarły do nas. Tak jak to się działo przez ostatnie 4 lata. Żebyśmy się nie spotkali za jakiś tam czas. A często mnie to spotyka w gronie znajomych, przyjaciół, ludzi na imprezach, że narzekamy, że jak to jest możliwe i tak dalej, że co ta władza nasza robi, a uważam, że to jest tak jak z tym rynkiem. Będzie grupa kilkudziesięciu osób, która pójdzie, czy kilkuset osób, zagłosuje, wybierze, a reszta będzie narzekać. Więc proszę, żeby wszyscy poszli grzecznie do wyborów i nie mówili później tak jak z tym rynkiem, dlaczego tak jest, a nie inaczej, tylko później będziemy my mogli powiedzieć, że to myśmy wybrali, nie mamy prawa narzekać, tak? My daliśmy kredyt zaufania. Nie przeszliśmy obok sprawy zupełnie na lajcie.